Zosia urodziła się 18 kwietnia 2011 roku. Ciąża przebiegała pomyślnie. Po porodzie Zosia została oceniona na 10 punktów w skali Apgar. Od początku jej życia lekarze zaobserwowali niewielkie obniżenie napięcia mięśniowego i wolniejszy rozwój ruchowy. Pod koniec pierwszego roku pojawiły się drżenia kończyn i głowy. Rozwojowo zaczęła się cofać. Po długim, prawie rocznym poszukiwaniu, w wieku 2 lat u Zosi zdiagnozowano chorobę genetyczną zwaną zespołem RETTA. Zespół RETTA pojawia się u jednego dziecka na 10 000 i najczęściej dotyka dziewczynek. Daje o sobie znać dopiero między 8 a 18 miesiącem życia. Po tym okresie dzieci zaczynają tracić dotychczas nabytą sprawność manualną i ruchową. Pojawia się stereotypia ruchowa rąk, ograniczają się ich możliwości komunikacji z otoczeniem. Choroba ta nazywana jest też chorobą milczących aniołów, bo dzieci tracą również zdolność mówienia. Od 13 miesiąca życia Zosia jest rehabilitowana. To dzięki rehabilitacjom jest w stanie samodzielnie usiedzieć, próbuje robić pierwsze kroczki i robi duże postępy. Na podstawie wykrytej mutacji genetycznej nie jest możliwe określenie indywidualnej prognozy rozwoju dla Zosi. Natomiast zdobycie umiejętności samodzielnego chodzenia będzie istotnym czynnikiem wpływającym na rokowania co do dalszego przebiegu jej choroby. Zwiększy prawdopodobieństwo nabywania nowych umiejętności oraz poprawy kontaktu społecznego. Dlatego tak ważne są dla niej liczne rehabilitacje, które są bardzo kosztowne. Mama Zosi wychowuje ją samotnie i nie jest w stanie pokryć wszystkich kosztów związanych z wymagającą opieką rehabilitacyjną dziecka. Każda Państwa złotówka jest ważnym wsparciem dla Zosi. Wpłaty darowizny prosimy przekazywać na konto Fundacja Pomocy Osobom Niepełnosprawnym Słoneczko 77 400 Złotów, Stawnica 33 SBL Zakrzewo, numer konta 89 89 44 0003 0000 2088 2000 0010. W tytule Leczenie i rehabilitacja Zofii Wodomorawskiej 301/M. Za okazaną pomoc z góry dziękuję mama Zosi, Kasia.